Siemacie hardkorowi gracze, tutaj Bakak, HCGaming i kolejny filmik z cyklu Moje LC Volume 2. Tym razem już konkrety. Zajmiemy się aranżacją tutaj w tej obudowie mojego przyszłego LC. Zacznę od tego, że muszę tutaj wymontować wszystkie podzespoły. Chodzi głównie przede wszystkim o płytę główną, która będzie mi potrzebna do tego, aby zamontować na niej blok. Blok jest ciężki, dosyć niewygodny do montażu na zewnątrz obudowy, więc wyjęcie będzie na pewno wygodniejsze niż kombinowanie wewnątrz obudowy. Ups, coś tam spadło. Karta jest w cholerę gorąca. Przed chwilą grałem w Battlefielda trójkę i w sumie to się mogę o nią oparzyć, więc odkładamy delikatnie na bok. Niech sobie stygnie.
Blok przykręcony.
Ok, wszystko zamontowane. Teraz najważniejsze to jest generalnie rozplanowanie wszystkich podzespołów. Ja już w zasadzie wiem, gdzie co chciałbym mieć. Chłodnica będzie tutaj u góry. Będzie tu w tym miejscu. Nurtuje mnie troszeczkę taka sytuacja, bo nie wiem, czy uda mi się, że tak powiem, schować ten jeden wąż doprowadzający wodę do chłodnicy. Myślałem, żeby puścić go tutaj tędy, przez otwór EPS, ale znowuż to wymaga generalnie złączki kątowej, czyli już zaraz Wam pokażę. To wymaga tej złączki kątowej.
I teraz problem polega na tym, że to nie będzie nigdy idealna opcja <clears throat> ze względu na to, że no niestety, ale ta złączka nie jest równiutko na wysokości tego otworu. Więc tak sobie pomyślałem, że mogę puścić ten wąż, jeżeli się uda, to będzie ten wąż szedł tędy i tu przez ten otwór. Przez ten konkretnie, potem schodził tu do dołu do samej pompy. I chyba tak zrobię. No, to chyba będzie fajnie. Co myślicie? Przygotowałem sobie już wcześniej oczywiście zasilacz, zwarte są piny. Generalnie od tej strony, gdzie mamy blokadę na wtyczce 24 pin, na gnieździe 24 pin, ta blokada. Odwracając sobie go w ten sposób, odliczamy trzy ostatnie piny i czwarty oraz piąty trzeba ze sobą zewrzeć, aby móc, krótko mówiąc, bez włączania całego komputera uruchamiać tylko na przykład pompę podczas zalewania układu. <clears throat> I teraz tutaj są podłączone wszystkie jakieś tam zasilanie EPS, tutaj kable SATA, inne tego typu pierdoły. Ja to odepnę, bo generalnie chodzi o to, aby zasilacz nie miał żadnego wpływu na przepływ prądu poprzez płytę. I wy też powinniście pamiętać o tym, że nie powinno się w żadnym wypadku tutaj pozwolić na to, aby w trakcie zalewania któryś z układów, któryś z komponentów komputera został po prostu uszkodzony, bo będzie to bolało waszą kieszeń. Dobra, lecę dalej, czyli zamontuję sobie w tej złączce wąż, jedną końcówkę i przykręcę chłodnicę oraz wentylatory. Wracam za parę chwil. Pamiętacie, jak Wam opowiadałem wcześniej, że warto zwrócić uwagę na, znaczy warto, trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na średnicę węża oraz samej złączki. Jest to bardzo istotne. <clears throat> Mój wąż to niestety nie jest jakieś nadzwyczajne novum, kupiony w Castoramie za tam chyba 7,80 z metra. On ma zewnętrzną średnicę 14 mm, wewnętrzną 10. Ta 10 mm średnica jak najbardziej tutaj pasuje, bez problemu. Natomiast już ta zewnętrzna troszeczkę nam będzie mi tutaj robiła problemy ze względu na to, że ten element, tutaj ten, który się nakręca, po prostu nie chce w to wejść. Ja się będę posiłkował w tym momencie taką pomocą jak suszarka do włosów. Ustawiamy na Grzanie. Trzeba rozgrzać czubek tego węża. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. On się zrobił bardzo miękki, że powinno mi to ułatwić. Jest gorący. Powinno mi to ułatwić zamontowanie tego. Niestety nadal jest to dosyć trudne. Tutaj z pomocą przyjdą mi dwa klucze. Wiem, że to wygląda śmiesznie dosyć, ale niestety czasami bez radykalnych środków niewiele się zdziała. Jak sprawdzić, czy złączka generalnie jest mocna? Wystarczy pociągnąć tutaj. Jeżeli to się samo nie wysuwa, to znaczy, że generalnie jest ok. Można też sprawdzić szczelność takiego układu w dość prozaiczny sposób. Zatykamy jedno wyjście i dmuchamy po drugiej stronie. Jeżeli czuć wyraźny opór, nie uchodzi to powietrze w żadnym wypadku. To znaczy, że generalnie mamy do czynienia ze szczelną tą złączką. Oczywiście nie jest to idealne rozwiązanie, ponieważ ciśnienie w układzie może być zdecydowanie większe, ale daje nam to jaki taki pogląd na całokształt. Samo dokręcenie złączki do chłodnicy nie powinno być na chama. Jak poczujemy już wyraźny opór na palcach, tutaj ja oczywiście użyłem do tego klucza, ale później sprawdzamy palcami. Jeżeli jest ciężko odkręcić, znaczy, że zdecydowanie jest już wystarczająco dokręcone. Można nawet popuścić. Ok. Dokręcam palcami, czuję wyraźny opór, wystarczy. Dobra, czyli mamy chłodnicę i jeden wąż. Dlaczego ja to zrobiłem wcześniej? Ponieważ zanim włożyłem do budowy, ponieważ dokręcenie tej złączki na zbyt dużym przekroju samego węża, który ma tutaj 14 mm, byłoby, krótko mówiąc, upierdliwe. I dlatego zrobiłem to wcześniej. Dobra, to teraz wentylatorki.
Wiecie co? Ja zaraz do Was wrócę, przykręcę to i dopiero <laughs> dalej będziemy oglądać całość. Ok, mamy tutaj sukces. Udało się podłączyć, udało się zamontować dwa wentylatory na topie tej chłodnicy i generalnie wygląda na to, że wszystko się trzyma tak, jak powinno. Także <clears throat> kolejnym krokiem będzie dokręcenie jednej z śrubki, o której zapomniałem, oraz przeciągnięcie węża za tackę płyty głównej. Ok, kolejny etap to teraz przymocowanie tej oto pompy wraz z rezerwuarem. I miejsce, które ja tutaj dla niej przeznaczyłem, to jest właśnie tutaj, w tym miejscu. I muszę pomyśleć, jak to zrobić, na jakiej wysokości to ustawić, aby wyglądało całkiem fajnie, a nie blokowało mi przepływu cieczy. Teraz tak. <clears throat> Specjalnie nie obcinałem węża wcześniej, żeby móc to zrobić teraz. Dlaczego? Dlatego, że należy prawidłowo dopasować długość węża do miejsca, do którego on ma się tutaj podpiąć. I teraz tak, wąż ma iść tędy, tutaj do tej złączki, którą tam widać, i generalnie ma pompować wodę dalej w układ. Dobra, więc teraz przytnę ten wąż i wracam za chwilę.
Ok, a więc układ wstępnie skończony. <clears throat> Zdjąłem już tutaj za korek od rezerwuaru. Za chwilę będę uzupełniał układ płynem ODK. <clears throat> Generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że w miejscach, które mogą być w jakikolwiek sposób narażone na zalanie, położyłem tutaj papier. W razie gdyby mi coś tutaj kapało, po prostu najpierw przyjmie to papier, nie będzie sytuacji, w której po prostu jakieś podzespoły zostaną zalane. Dobrze mieć też w ręku trochę papieru ze względu na to, że gdzieś może się pojawić jakiś przeciek, na przykład gdzieś tutaj u góry, tak? Wtedy możemy szybko go zatamować, generalnie zareagować w jakikolwiek sposób. Natomiast w trakcie zalewania samej pompy pamiętajcie o tym, że ta pompa nigdy nie może być sucha. Czyli zalewamy, załóżmy, do 3/4 wysokości rezerwuar, włączamy tutaj z tyłu, pewnie tego nie widzicie teraz na tym, ale włączamy zasilanie na zasilaczu, a przez to, że została zwarta tutaj odpowiednia opcja, odpowiednie piny w tyczce 24 pin, po prostu działa tylko i wyłącznie właśnie ta pompa, ona będzie tylko i wyłącznie tutaj pompowała Ciecz, żaden prąd nie przepływa przez główne elementy samego komputera, czyli krótko mówiąc przez płytę główną, przez dyski twarde, które mogą być w tej chwili narażone na jakieś tam uszkodzenia. Mnie się już po prostu nie chciało tego wyjmować, także generalnie zrobimy mały ryzyk fizyk. Zobaczymy, czy to lotto mi <laughs> wyjdzie na dobre, czy nie. Dobra. <clears throat> Samo wypełnianie układu to nie jest nic nadzwyczaj trudnego. Trzeba po prostu wcelować do rezerwuaru. Jeżeli mamy jakiś lejek albo inny sposób na zalewanie, to jak najbardziej. Mnie chyba tutaj lejek się przyda. Coś widzę, że no chyba mi się przyda lejek. A może i nie. Ups, troszkę za dużo. Jak widzicie, płyn już zaczął tutaj wypełniać układ. Tam już nawet cofnął się do tego węża, którego nie widać w całości. Ja sobie teraz podłączę zasilanie do zasilacza, uruchomię pompę i zobaczymy, co się będzie działo. Widzieliście to? Masa, po prostu masa powietrza, które automatycznie zostało wyrzucone przez resztę układu. Tak jak widać, już zaczęły się wypełniać tutaj elementy. I teraz dolewamy znowuż porcję. Znowu porcję ostrożnie, żeby nie zalać żadnych elementów w komputerze. Ja delikatnie ścisnąłem tą butelkę, <clears throat> żeby tam wylać odpowiednią ilość płynu, natomiast nie musieć przechylać. I znowu naciskamy. Znowu zadziałała pompa i wyłączamy, zanim ona zdąży w całości tutaj się opróżnić. Dobra, układ jest zapowietrzony, nie schodzi już płyn z samego rezerwuaru, także trzeba by tutaj wziąć i coś na to poradzić. W jaki sposób? Wyłączamy w tym momencie pompę. Trzeba zakręcić rezerwuar. I teraz jest dość niebezpieczna sytuacja, dlatego że jeżeli chcemy, aby to powietrze przeszło dalej, trzeba coś zrobić. W trakcie niestety pracy pompy trzeba uważać, aby tutaj nic się nie zapowietrzyło bardziej. Po prostu poruszamy tą obudową tak, aby powietrze mogło się przetransportować. Z jednej części. O, proszę bardzo, jak ładnie. Widzicie to?
I co? Zadziała? Proszę, ucieka nam ilość tutaj, ucieka, to znaczy, że się odpowietrza cały układ. Jeszcze troszkę. Kolejny bąbelek. Piękny, tak jest. Pamiętać trzeba cały czas o tym, żeby pompa nie była sucha. Dobra. Czas najwyższy na testy wydajności. Tutaj zwróćcie uwagę na wykres i jego pierwszy słupek, a mamy 64 stopnie maksymalnie przy zegarze 4,6 GHz i napięciu 1,366 V. Jest to bardzo wysokie napięcie, którego zdecydowanie nie powinniście stosować na niegilotynowanym procesorze. I teraz sytuacja wygląda o tyle zabawnie, że te 4,6 GHz było stabilne przy tym zegarze pod warunkiem, że temperatura procesora nie przekraczała w OCCT właśnie tych 64 stopni. Powyżej tej temperatury 65-66 już się pojawiały niestabilności. Mogło to wynikać oczywiście z na przykład przegrzewania się sekcji zasilania, ewentualnie samej specyfiki procesora, tego jeszcze niestety nie wiem. Natomiast sytuacja jest o tyle zabawna, że chłodzenia powietrzne, które tutaj były zastosowane jeszcze w tym teście Phanteks Skyqueen czy też SPC Grandis, były w stanie zapewnić temperaturę poniżej 60 stopni nawet podczas grania w gry Battlefield 3, Battlefield 4, Crysis 3, tego typu tytuły, gdzie ta temperatura oscylowała w granicach 55 do maksymalnie 58 stopni. I teraz problem polega na tym, że mimo wszystko chłodzenie powietrzne nie pozwalało ustabilizować tych 4,6 GHz, a chłodzenie wodne już tak. Jest to dosyć dziwna i niezrozumiała dla mnie sytuacja, ale nie chciało być inaczej. Na pewno zaletami chłodzenia wodnego jest fakt, że temperatury są niższe niż na chłodzeniu powietrznym, aczkolwiek 3 stopnie różnicy pod pełnym obciążeniem pomiędzy chłodzeniem wodnym a Phantexem, chociażby PHTC 14B, to niewielka różnica w porównaniu do kosztów, które trzeba ponieść na ten układ LC. Czyli ja osobiście, kupując używane części, wydałem około 1600 zł mniej więcej ze wszystkimi pierdółkami, które tam potrzeba było kupić. Natomiast samo chłodzenie typu Pantex kosztuje około 350 zł, taka średnia cena. I teraz trzeba spojrzeć na LC pod kątem innych rzeczy, takich jak chociażby wygląd, bezkompromisowa wydajność oraz fun z jego składania chociażby. I tutaj niekwestionowanym właśnie liderem będzie chłodzenie wodne, gdzie po prostu komputer nabiera zupełnie innego charakteru, innego wyglądu. Wydajność również jest bardzo zadowalająca, do tego dochodzi bardzo cicha praca, o ile oczywiście nie mamy jakiejś dziwnej pompki w układzie. Natomiast pod kątem ekonomicznym niestety już tutaj wypada to zdecydowanie słabiej. Chłodzenia powietrzne potrafią zapewnić bardzo zbliżone wyniki do chłodzenia wodą, także zastanówcie się uważnie, zastanówcie się dobrze nad tym, co chcecie mieć w komputerze. Ja osobiście, gdybym miał komputer zupełnie stojący i nic w nim nie grzeło przez dłuższy czas, zdecydowanie chciałbym mieć w nim LC. Jest to naprawdę świetna sprawa, która po prostu mi się podoba. Natomiast biorąc pod uwagę dużo różnych roszad sprzętu w mojej obudowie, LC jest zupełnie niepraktyczne ze względu na to, że zalewanie, składanie, opróżnianie, spuszczanie płynu z LC, następnie zalewanie tego układu zdecydowanie wydłuża czas na wymianę poszczególnych podzespołów i w takiej sytuacji niestety LC nie spisze się najlepiej. Natomiast to nie jest kwestia tego, że ja próbuję w jakikolwiek sposób LC dyskredytować czy mówić, że do niczego się nie nadaje. Absolutnie nie. Po prostu każdy z Was musi sam zdecydować, co jest dla niego ważniejsze. I tutaj, jeśli chodzi o ogólną ocenę układów LC, układu chłodzenia wodnego, zdecydowanie, zdecydowanie polecam wszystkim entuzjastom, wszystkim tym, którzy cenią sobie świetny wygląd ich skrzynek i bardzo cichą i subtelną pracę tego sprzętu. Także zapraszam teraz na pooglądanie kilku zdjęć oraz komentowanie, subskrybowanie, dzielenie się tymi filmikami z innymi, żeby po prostu w przyszłości mogło więcej ciekawych filmików pojawiać się na moim kanale ode mnie dla Was. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdro 600.